Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku specjalnym. Temat tego odcinka od dłuższego czasu chodził mi po głowie, ale ponieważ w zeszłym tygodniu szafa z komiksami doczekała się 200 widza, najwyższy czas wziąć się do roboty. Jakieś 2 tygodnie temu Atom Comics wprowadził do swojej oferty koszulki mylarowe i tekturki typu fullback. Jest to więc idealny moment na podjęcie tematu ochrony komiksów. Omówię dzisiaj wyłącznie ochronę przed uszkodzeniami mechanicznymi, ponieważ po pierwsze mówienie o wszystkich zagrożeniach zajęłoby pewnie z godzinę, a po drugie nie czuję się absolutnie ekspertem w tej dziedzinie. Pokażę Wam, w jaki sposób ja chronię swoje komiksy. Nie jest to jedyny sposób, nie jest to pewnie najlepszy sposób, ale jest to mój sposób i do tej pory się sprawdzał. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, zachęcam do pozostawienia komentarza. Ok, zacznijmy od najbardziej podstawowych uszkodzeń, na jakie są narażone nasze komiksy. Pierwszą i najważniejszą częścią komiksu, którą musicie chronić przed uszkodzeniami, jest grzbiet komiksu, ponieważ jest on kruchy i bardzo sztywny. Oznacza to, że potrzeba naprawdę niewiele, aby go złamać, co pozostawi na nim ślad na zawsze. Tego już nie wyprostujecie. Nie da się takiego komiksu położyć pod 20-tomową encyklopedią i sprasować. Koniec. Możecie co najwyżej pokusić się o delikatne przejechanie miejsca pęknięcia markerem w kolorze okładki, ale ryzykujecie przebicie tuszu na drugą stronę i w rezultacie zostaniecie z komiksem w jeszcze gorszym stanie. Nawet jeżeli komiks wygląda po takim zabiegu lepiej, jest to bardzo łatwe do wykrycia i według wszystkich wytycznych dotyczących wyceny komiksów jego wartość spadnie. Dlatego ważne jest, aby komiks miał jakieś podparcie, tak aby jego ciężar nie opierał się na grzbiecie. Drugim powszechnym uszkodzeniem wynikającym z nieprawidłowego przechowywania komiksu jest tak zwany spine roll. Wybaczcie mi makaronizmy, ale to chyba nie ma polskiego odpowiednika. Spine roll powstaje, gdy trzymamy na stercie duże ilości komiksów. Sposób, w jaki są szyte zeszyty, powoduje, że grzbiet jest odrobinę szerszy od reszty komiksu. I taki powinien pozostać, żeby komiks zachował swój kształt. Zbyt mocne sprasowanie go pod ciężarem reszty komiksów spowoduje, że okładka się cofnie i odsłoni brzegi kartek. Oczywiście nic się nie stanie, jeżeli trzymacie stosik 10 czy 15 komiksów na szafce koło łóżka, więc nie ma powodu do paniki. Mam tu na myśli wyłącznie sytuację, gdy trzymacie na półce czy w szafie stosy dziesiątek albo setek komiksowych zeszytów. Więc jaki jest najlepszy sposób ochrony komiksów przed uszkodzeniami mechanicznymi? Komiksy przechowujemy wyłącznie w pionie, w specjalnych koszulkach i wsparte tekturkami. Przy wyborze tych akcesoriów, poza materiałem użytym do ich produkcji, musimy się sugerować też rozmiarem. Rozmiar jest oznaczony głównie kategorią wielkości, np. current, bronze czy silver, ale także jest dokładnie podany w calach. Początkującym zawsze sprawia to problemy, więc przygotowałem dla Was kilka przykładów. Mamy tu dwa identyczne komiksy.
Oba podparłem tekturką o szerokości 6 3/4 cala. Ta koszulka ma szerokość 7 cali i jest to dokładnie taka sama koszulka, jaką ma w ofercie Atom. Ta druga jest szeroka na 6 7/8 cala. To jest absolutnie najmniejsza szerokość, jaką powinniście kupować. Mi te węższe koszulki bardzo odpowiadają, bo nie lubię mieć tego luzu po bokach, ale problem może się pojawić, kiedy będziemy musieli przechowywać w niej coś większego. Jeżeli macie jakieś komiksy wydane pomiędzy 1970 a powiedzmy 85 rokiem, nie powinniście schodzić z szerokością koszulki poniżej 7 cali. Jeżeli macie jeszcze starsze komiksy w swojej kolekcji, no to podejrzewam, że znacie się na tym temacie znacznie lepiej ode mnie. Ochrona komiksów to wcale nie musi być duży wydatek. Najtańsze koszulki i tekturki rozsądnej jakości to wydatek około 60-70 zł za 100 sztuk. Dlaczego więc te akcesoria na Atomie są tak potwornie drogie? Ano widzicie. Koszulki i tekturki produkowane przez Gerber to produkty znacznie wyższej jakości od tak zwanych polibagów i tekturek powlekanych. Wrócimy do tego tematu w kolejnym odcinku specjalnym, kiedy opowiem Wam o zagrożeniach natury chemicznej. Do tego czasu trzymajcie się.